Hejka moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmem a propos toniku z Paula's Choice i tego, jak dzięki temu kosmetykowi pozbyłam się moich zaskórników. Słońce cały czas szaleje, więc wybaczcie, nic z tym słońcem niestety nie jestem w stanie zrobić, nie zgaszę go. A jak zasłonię rolety, to niestety będę musiała lampę tutaj odpalić, a tego nie chcemy. I oczywiście na wstępie muszę Wam przypomnieć o tym, jak bardzo ważne dla mnie są Wasze kciuki, Wasze komentarze i Wasze subskrypcje, żebyście Wy też o tym nie zapominały, bo zauważyłam, że jak o tym nie mówię, to niestety zapominacie, więc po prostu szybkie przypomnienie, że to właśnie dzięki Wam, dzięki Waszym komentarzom, dzięki Waszym kciukom i subskrypcjom ja mam chęć do nagrywania, więc będę przeszczęśliwa, jeżeli zostawisz kciuka w górę, jeżeli zostawisz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału i zostawisz komentarz. Dobra, no to lecimy, bo ja już Wam jakiś czas temu obiecałam, że nagram dla Was ten film a propos tego toniku z Paula's Choice. I tak się, wiecie, zbierałam, żeby w końcu znaleźć czas, żeby właśnie nagrać ten filmik. To nie będzie chyba długi film, bo jest o jednym produkcie tylko. I to jest tonik Paula's Choice z 2% kwasem BHA. I tutaj w skład właśnie, jeżeli chodzi o skład, to tym 2% kwasem jest kwas salicylowy. Jeżeli chodzi o sam kwas salicylowy, w ogóle o kwasach jest film na moim kanale. Bardzo Wam polecam zerknąć sobie na ten film, żeby umieć dobrać sobie kwasy do potrzeb własnej skóry, bo to jest naprawdę istotne, żeby cieszyć się z jak najlepszych efektów, no to trzeba dobrać sobie odpowiedni kwas. Kwasy BHA to są kwasy, które będą świetne dla osób właśnie z cerą mieszaną, tłustą, trądzikową, problematyczną, naprawdę będą bardzo fajne. Jeżeli zmagacie się właśnie z zaskórnikami zamkniętymi czy otwartymi, właśnie te czarne punkty, wągry, to właśnie kwas szczególnie salicylowy będzie dla Was rewelacyjnym rozwiązaniem, ponieważ te kwasy rozpuszczają się w tłuszczach. No a sebum w dużej mierze składa się właśnie z tłuszczu, więc to, co nam zalega w porach, to jest właśnie tłuszcz, więc kwas, który będzie się rozpuszczał w tłuszczach, będzie w stanie tam wnikać i sobie działać właśnie w tym sebum, w tych porach. Więc właśnie jeżeli macie rozszerzone pory, w których powstaje Wam zaskórnik, widzicie, że pojawiają się te czarne, brzydkie punkty, że ta skóra jest taka zanieczyszczona, to naprawdę świetnym rozwiązaniem będzie zastosowanie kwasu salicylowego. I tutaj powiem Wam szczerze, że ja różne już kosmetyki przerabiałam, ale ten tonik naprawdę z Paula's Choice robi największą robotę z tego wszystkiego, co miałam. Ja też stosowałam takie zabiegi z kwasem salicylowym i one też dawały, no tam to już w ogóle dawały kosmiczny efekt, ale to są zabiegi, z którymi trzeba bardzo uważać i trzeba znać swoją skórę, żeby to stosować, bo to są naprawdę bardzo mocne sprawy, tam już trzeba używać neutralizatora i tam potrafiła skóra schodzić. Natomiast jeżeli będziecie stosowały kosmetyk w formie toniku, to tutaj się nie macie zupełnie czego bać. To jest kosmetyk, który jest teoretycznie do używania nawet codziennie, więc to nie może być coś drażniącego, to nie może być coś bardzo, bardzo agresywnego. Dostałam też komentarz chyba a propos tego toniku, że jak on może działać, skoro ktoś sprawdza właśnie papierkiem lakmusowym i on nie ma stężenia i on nie ma pH około 3%. I takie bardzo niskie pH 3 to są pH, które jeżeli nałożycie kosmetyk o tak niskim pH na skórze, musicie je zneutralizować. Nie można takich produktów używać codziennie o takim niskim pH.
Więc tutaj toniki mają tak odpowiednio dobrane pH, delikatnie wchodzące w tą stronę kwasową po to, żeby właśnie przywrócić odpowiednie pH naszej skórze, ale nie mogą być zbyt agresywne, więc jeżeli dopiero chcecie też zacząć przygodę z kwasami, to będzie to świetna, świetna sprawa. Jeżeli chcecie zacząć walczyć z waszymi rozszerzonymi porami, wągrami, to właśnie ten tonik z Paula's Choice będzie naprawdę świetnym rozwiązaniem. Bardzo fajnie nakładać go wacikiem i nakładać, i nie wiem, czy już był, czy będzie film, w którym ja Wam pokazuję moją 7-dniową pielęgnację, pokazuję, jak go nakładać, ale po prostu bierzecie wacik i tak jakby nie tylko sobie tam trzecie po tej skórze, tylko takim ruchem wklepująco, wcierającym staracie sobie jakby wpracować ten kwas, ten tonik w Wasze pory, tutaj w Waszą skórę. Chodzi o to, żeby jak najlepiej ten kosmetyk po prostu wpracować. Dłońmi średnio Wam to wyjdzie, właśnie tonikiem, właśnie wacikiem możecie to jeszcze dokładniej, jeszcze fajniej zrobić, także ja tutaj polecam używanie wacika. I przy samym tym toniku naprawdę nie widzę żadnego podrażnienia, żadnego szczypania, żadnego zaczerwienienia, żadnych schodzących, suchych skórek, więc tutaj się nie bójcie, jest to naprawdę świetna opcja. Na Cosibelli w ogóle macie taką dużą pojemność albo małą. Ze spokojem na początek kupcie sobie małą, jeżeli nie jesteście pewne tego produktu i sobie sprawdźcie po tej małej wersji. Ona naprawdę na długo Wam starczy, bo tego kosmetyku nie musicie używać codziennie, to po pierwsze możecie, ale nie musicie. A możecie sobie zrobić na przykład przez tydzień taką fajną kurację, jeżeli znacie już swoje kwasy, że ten tonik tak intensywnie postosujecie, żeby taką, wiecie, dawkę uderzeniową tutaj kwasu salicylowego zastosować i jak najszybciej się tych zaskórników pozbyć. Ale ogólnie później możecie sobie go raz na jakiś czas stosować. I ja w tej chwili go stosuję tam co kilka dni po prostu, żeby ten efekt utrzymywać. Przy używaniu tego typu toniku pamiętajcie oczywiście jak zawsze o filtrach rano i o fajnym nawilżaniu też skóry, bo tutaj kwas salicylowy 2% to może nie jest dużo i tutaj tonik, ale kwas salicylowy to jest też taki kwas, który może przesuszać skórę, także tutaj polecam Wam naprawdę po tym toniku nałożyć sobie jakiś krem nawilżający, dopasowany do potrzeb Waszej skóry akurat. I właśnie dzięki temu produktowi ja, słuchajcie, już po kilku pierwszych użyciach widziałam bardzo duży efekt, jeżeli chodzi o zmniejszenie porów, o zmniejszenie ilości zaskórników. Jak wiecie, ja w kwasach się kocham wręcz, uwielbiam je. Toników kwasowych to ja przerobiłam już nie wiem ile. No i to jest jeden z najlepszych, jaki miałam, jeżeli chodzi o wągry, żeby się ich pozbyć i ładnie w rydzach trzymać sobie skórę. Do tego bardzo fajnie i dużo dziewczyn stosuje tę metodę i ja też tak robiłam i się super sprawdza, że możecie nałożyć sobie ten tonik, podtrzymać go chwilę i na to nałożyć maseczkę z jakąś oczyszczającą z zielonej glinki bądź jakąś tam mieszankę w jakiejś maseczce oczyszczającej i to też działa super, ponieważ właśnie ten kwas salicylowy wniknie Wam w pory, zacznie tam rozpuszczać to, co się dzieje i jak nałożycie na to maseczkę, to ten efekt w ogóle będzie petardą i naprawdę będziecie miały bardzo mocne, fajne oczyszczenie, tylko taki zabieg naprawdę raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie, nie za często, żeby ta skóra za mocno nie była też, wiecie, za agresywnie potraktowana.
To jest też świetne rozwiązanie. Kolejnym świetnym rozwiązaniem, i tu mi się wydaje, że to połączenie naprawdę w ogóle robi szał ciał i jeżeli macie duży problem, no oczywiście zacznijcie sobie od tego toniku, ale jeżeli macie duży problem z zaskórnikami, bardzo rozszerzone pory, bardzo zanieczyszczone pory, dużo tych czarnych punkcików albo zaskórników zamkniętych macie, zaskórniki zamknięte to jest taka wyczuwalna, mi się najczęściej robią jak już to tutaj gdzieś. Zaskórniki zamknięte to są takie, bardziej wyczujecie to pod palcem, bądź w miejscach, czasami niektóre dziewczyny tutaj mają, jak nakładacie rozświetlacz i na przykład tutaj Wam się takie, no takie grudki jakby pojawiają pod skórą. Nie jest to taki czerwony wyprysk ropny, z którego wychodzi niestety pryszcz, tylko to są takie grudki podskórne, taka kaszka podskórna. To według mnie najlepszym rozwiązaniem i tym, co przyniosło u mnie największe efekty, to było połączenie peelingu kawitacyjnego plus tego toniku. Stosowałam jeszcze jeden produkt później i to już w ogóle było wow, ale po tym połączeniu naprawdę widziałam znakomite efekty. Film o peelingu kawitacyjnym jest na moim kanale, więc Was do niego odsyłam. Nie będę za dużo o tym mówiła, tylko robiłam to tak, że robiłam sobie peeling kawitacyjny i po peelingu kawitacyjnym nakładałam ten tonik właśnie z kwasem salicylowym. I tutaj nie polecam tego robić, ja Wam to w każdym filmie podkreślam, ale wiem, że niestety dużo osób to robi, co jest niedobre. Nie róbcie tak, że kupicie sobie ten tonik i tą kawitację i dostaniecie to i pierwszego dnia robicie kawitację i po niej nakładacie ten tonik. Nie. Jeżeli nie znacie Waszej skóry pod kątem kwasów, to powoli. Tak samo jeżeli nie znacie Waszej, nie używałyście nigdy wcześniej kawitacji, to nie róbcie po pierwszym zabiegu kawitacji od razu sobie kwasów po tym retinolu, witaminy C. Nie. Jeżeli nie znacie tego, jak Wasza skóra reaguje na kawitację, to po pierwszym zabiegu kawitacyjnym nałóżcie sobie serum hialuronowe, krem nawilżający, coś delikatnego, nawilżającego, regeneracyjnego. Już mi się język dzisiaj plącze, bo sporo dla Was nagrałam. Żadne ostre, agresywne substancje, ok? Pamiętajcie o tym, bo później nie miejcie do mnie pretensji, że Wam, nie wiem, alergia wyszła, że Wam jakieś podrażnienie wyszło, albo Wam coś się stało z skórą. No jeżeli robicie tak, jak ja mówię, żeby nie robić. Na początku kawitacji mogą Wam się zwiększyć ilość wyprysków i to jest normalne, bo ta skóra się będzie po prostu oczyszczała, ale właśnie jak zastosujecie to połączenie, to będzie petarda i naprawdę ten tonik Wam z całego serducha polecam. Jeżeli chodzi o usuwanie zaskórników, to jest najlepszy tonik, jaki miałam. Serio, i ten, ja już czuję, że go tak z pół butelki tutaj mam i na pewno do tego produktu będę regularnie wracała, bo działa znakomicie. I tutaj w ogóle kwas salicylowy to jest najlepsze, na co możecie sobie pozwolić, jeżeli chodzi o zaskórniki według mnie i kwasy. Naprawdę on będzie świetnie, świetnie działał. Nie był to długi film.
Dajcie znać, czy taki krótki film Wam się podobał. Ja tutaj nie mam Wam więcej co opowiadać o tym kosmetyku. Powiedziałam Wam, że musicie stosować filtry, nawilżanie, jak to robić, jak często. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania a propos tego toniku, to oczywiście piszcie na dole. O kawitacji jest osobny film, będzie kolejny, więc tutaj może o kawitacji za dużo bym nie chciała się wypowiadać. Powiedziałam Wam, jak to wszystko stosować. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to ja Wam bardzo chętnie w komentarzach na te pytania odpowiem. I też piszcie, czy Wy miałyście ten tonik, czy stosujecie ten tonik i czy u Was widzicie te efekty, naprawdę. A jeżeli chcecie podpompować efekty tego toniku, to polecam Wam domową kawitację i skóra będzie po prostu nie do poznania, uwierzcie mi, naprawdę super. Ja nie mam dużych problemów na przykład z wypryskami, rzadko mi się pojawiają, ale mam rozszerzone pory, mam cerę mieszaną, która lubi się wytłuszczać, no i tutaj niestety bardzo często te zaskórniki lubią powstawać. I to jest taki największy minus mojej cery, największy jakiś, wiecie, problem, z którym ja się borykam, żeby właśnie tutaj, szczególnie ja może nawet nie na nos, a bardziej tutaj w skrzydełkach nosa mam ten problem. No i ten kosmetyk sobie z tym radzi po prostu znakomicie i Wam z czystego serduszka go polecam. Mówię, możecie sobie mniejsze opakowanie na początek kupić. Także czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!